Słuchajcie, mnie to nie dało spać, dlatego tak wyglądam, z tym, że jak się wyśpię, to jeszcze gorzej jest, bo jak jestem niewyspany, to przynajmniej podwójne lodżie pod oczami odwracają uwagę od reszty. No, w sumie nie spałem z powodu raportu Zdrowie męska rzecz, o którym wczoraj tyle mówiliśmy. Polscy mężczyźni w fatalnej kondycji zdrowotnej. Wśród Polaków notuje się o 70% większą umieralność niż wśród ich rówieśników w Unii. No, kobiety mają łatwiej, bo żyją dłużej i mężczyźni żyją krócej, bo się przejmują tym, że kobiety żyją dłużej. Oprócz tego, że żyjemy krócej z powodu picia, palenia i tycia. Dlatego żyjemy krócej. Najlepiej jest rzucić tycie i ewentualnie palenie, bo picia to nie. Bo dzięki, <laughs> tak, bo dzięki piciu można zapomnieć, że się nie udało rzucić tycia i palenia. No po co się stresować, nie? Czeska wódka rozwiązuje wszystkie problemy na zawsze. Ale najważniejszy dla zdrowia, jak się dowiedziałem, jest sen. Sen. I sen spędza mi sen z powiek. I ja postanowiłem w ramach poprawy męskiego zdrowia, taka moja deklaracja, zająć się profesjonalnie wysypianiem. Będę się wysypiał za pieniądze. Jak ktoś jest niewyspany, to będzie mi płacił i ja się za niego wyśpię. Bo jak mnie ktoś pyta teraz, jaki jestem w łóżku, to ja mówię świetny, świetny. Wystarczy, że przyłożę głowę do poduszki i śpię. Śpimy jak najdłużej, panowie, śpimy. Bo jak to mówią, sen nie tylko przedłuża życie, ale i skraca dzień pracy.